Dzisiaj najczęściej wykonywanym telefonem jest ten do mamy. Niektórzy też się z nimi spotkają, niektórym pozostanie tylko ciepło o nich pomyśleć. Jesteśmy dzień po Marszu dla Polski. Byliśmy tam z naszymi kamerami. Miałem też okazję spotkać się z naszymi widzami. Życzenia dla redaktorek i redaktorów przekazane. Minęła 16:50. Tele-Ekspres w Polsce, Mirosław Rogalski. Zapraszam. Pełny pozytywnej energii wczorajszy marsz poparcia dla Karola Nawrockiego, a tak naprawdę dla Polski. Od Ronda de Gaulle'a do Placu Zamkowego we Warszawie. Tysiące ludzi w patriotycznym marszu. Nikt nie musiał ich przewozić wynajętymi pociągami. Przyjechali z całej Polski. Dla nas, dziennikarzy, to także okazja do spotkania z naszymi widzami. Bardzo dziękuję za wszystkie ciepłe słowa pod adresem naszej telewizji i naszych redaktorów. Co usłyszeliśmy? Słowa wsparcia i uznania za to, co robimy. Dziękujemy bardzo.
<laughs> Ta ostatnia pani ogląda nas od rana do wieczora. Ja naładowałem akumulatory, przekazałem koleżankom i kolegom życzenia od państwa. Naprawdę to wielka radość spotkać swoich widzów i spojrzeć sobie w oczy. A dziś rano na naszej antenie pojawiła się niespodzianka od naszego widza.
Przyniosłam słońce, ale też troszeczkę.
Przynosi słońce?
Czereśnie!
To ja chcę też pokochać.
O, pięknie!
Hipoteczne na te czereśnie wziąłeś.
Pięknie! Ej, było o morenach, było o czereśniach, ale powiedzmy, skąd to jest. Wczoraj jeden z naszych widzów, przesuwamy się tutaj, żeby było widać też Mateusza, jeden z naszych widzów wczoraj, wracając z marszu Karola Nawrockiego, przyszedł do nas i przyniósł nam cały kosz czereśni i całą łubiankę truskawek.
Usiądź z nami na chwilę, no. Myte są?
Także nie pamiętam, jak się pan nazywa, ale serdeczne podziękowania dla pana.
To nie są czereśnie, to są wiśnie.
Serdeczności.
Też już nie pamiętam, ale bardzo serdecznie pana pozdrawiam, bo pan wczoraj właśnie zajrzał
Nie, to nie są wiśnie.
Wiśnie, wiśnie.
do nas, gdy tutaj wprowadzałem.
Aha, no właśnie.
Wierny widz.
Wierny widz, tak.
Może jakaś odmiana czereśni.
Miałam okazję się z panem przywitać, także dziękujemy panu serdecznie.
Dziękujemy bardzo. Tak było rano, a dziś Dzień Mamy. Pozwolą Państwo, że teraz my, dziennikarze telewizji w Polsce, ukłonimy się naszym mamom, bo gdyby nie one, to nie byłoby nas na antenie. Kochane mamy, pozdrawiamy Was serdecznie.
Words are floating round my heart, and there's something building up. It's only now that I can see. And I feel it in the dead of the night, when I'm switching out the light. This heartbreak's taking the best of me. If this is the time for the truth, then I hope it's all coming through. If this is the last time we speak, I hope what I say you believe. Can I be honest? Just wanna be honest. We were both to blame, but I know we still feel the same. Got away from us, it got away from us. Will we get it back again? Or are we just tying up the loose ends? Are we just tying up the loose ends?
Jak Państwo zauważyli, mama Jacka i Michała Karnowskich napracowała się nad synami podwójnie, a więc jako jedyna pojawiła się dwa razy. Dla naszych wspaniałych mam i mam naszych widzów piosenka od przystojnych Włochów.
Tu vuoi fare l'americano, americano, americano, siente a me che ti fa fa. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, voglio sentire questo qua. A ballo rock and roll, o gioca a baseball, ma sono venga
A teraz w Telekspresie będzie fragment Tuwima. Przez góry, przez tunel, przez pola, przez las i spieszy się, spieszy, by zdążyć na czas. Tak to, tak to, tak to. No i zdążyli wyborcy Rafała Trzaskowskiego na warszawski marsz. Problem w tym, że nikt nie sprawdził im biletów, bo ich nie było. Maciej Zemła.
Ten pociąg, który za mną odjeżdża, to jeden z wielu, który przyjechał do Warszawy. Jednym z takich pociągów, oczywiście nie tej linii, ale jednym z podobnych pociągów przyjechało wczoraj sporo ludzi do Warszawy na dwa marsze. Jeden z pociągów, ten zorganizowany specjalnie dla uczestników marszu Rafała Trzaskowskiego, był dostępny zupełnie za darmo. I politycy Prawa i Sprawiedliwości pytają, czy to nie jest aby nielegalne finansowanie kampanii Rafała Trzaskowskiego.
To nie ulega wątpliwości, że to realizacja kampanii wyborczej Rafała Trzaskowskiego i powinna obciążać komitet Rafała Trzaskowskiego. Będziemy o to pytać. Mamy nadzieję, że dostaniemy oficjalne wystąpienie sztabu wyborczego i wyjaśnienie, jak wygląda finansowanie tego rodzaju przedsięwzięć.
Okazuje się, że za tym wszystkim stoi Komitet Obrony Demokracji. Ten hojny gest to około 25 tysięcy złotych. Taki był wydatek związany z organizacją tego pociągu, a z kolei Koleje Śląskie zapewniają, że na tym wszystkim zarobiły około 10 tysięcy złotych. Maciej Zemła, Teleexpress w Polsce.
Spotkanie przy piwie Mentzena ze sztabem Trzaskowskiego poprzedziła rozmowa między kandydatem Koalicji Obywatelskiej i liderem Konfederacji. Ale zanim o piwie, do debaty odniesie się poseł Zbigniew Bogucki, nasz poranny gość.
Myślę, że na pewno ta rozmowa Trzaskowskiemu nie pomoże, dlatego że wyborcy Konfederacji, a więc wyborcy konserwatywni, wyborcy prawicowi, patriotyczni, no usłyszeli, że Trzaskowski w przeciwieństwie do Karola Nawrockiego tak naprawdę ucieka przed odpowiedziami na te pytania, bo z częścią tych punktów, powiedzmy połową, w ogóle się nie zgodził, jeżeli chodzi o te punkty Mentzena, czy deklarację Mentzena. Z drugiej strony Trzaskowski nawet tam, gdzie teoretycznie zapowiadał, że tak, faktycznie on się zgadza, ale mówił na przykład o kwestii euro czy gotówki, no w tej chwili nie ma tematu. Wyrażał teoretycznie zbieżność ze Sławomirem Mentzenem, nie chciał, ale nie miał kiedyś problemu, żeby podpisać deklarację C40, nie miał problemu, żeby podpisać deklarację LGBT+, Plus tam problemów nie miał. Tutaj miał problemy, żeby nawet te punkty, które próbował, że tak powiem, takim slalomem specjalnym omijać, podpisać.
W Teleekspresie teraz krótka muzyczna zapowiedź następnego tematu i wszystko będzie jasne.
Hop, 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 szklankę piwa. Hop, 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 szklankę piwa. Hop, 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 szklankę piwa. Hop, szklankę piwa, hop.
<laughs> Wciąż cała polityczna scena rozgrzana jest piwem Mentzena z Trzaskowskim. Wielu zdziwił ten gest byłego już kandydata na urząd prezydenta. Krzysztof Stanowski, też były kandydat na prezydenta, skomentował to w swoim stylu.
Okazało się, że z Platformą można się w niczym nie zgadzać, można robić z platformersów zdrajców i złodziei, można im odmawiać prawa do polskości, ale jednego odmówić im nie można. Piwa. Kiedy tylko ktoś powie Mentzenowi, że można się z nim napić piwa, on nie pyta dlaczego, po co, czy to wypada. On nie pyta, czy nie stanie się on sam kampanijnym gadżetem, czy nie zostanie wykorzystany w kampanii. On pyta, lager czy pszeniczne, co podać? Mówiąc wprost, Platforma zrobiła z Mentzena breloczek do kluczy. Pojechali do Torunia i mieli stamtąd wrócić na tarczy, a wrócili z tarczą, no i z Mentzenem jako breloczkiem do kluczy.
Poseł Borys Budka nie ukrywa radości, że Rafał Trzaskowski wypił piwo ze Sławomirem Mentzenem. Radość będzie jednak krótka i po tym dziwnym zdarzeniu byłemu kandydatowi Konfederacji pozostanie pewnie polityczny kac. Czy wyborcy Konfederacji uwierzą w dyrdy mały Borysa Budki? Nie z nimi te numery, Brunner.
To jest uszanowanie tego, co powinno być w polityce normalnością, czyli rozmowy, nawet jeśli dzielą nas niektóre rzeczy. Pokazał Rafał Trzaskowski i Radek Sikorski, że można normalnie rozmawiać. Cieszę się, że ta rozmowa się odbyła. Mam nadzieję, że jeszcze będzie okazja do takich rozmów.
Rozumiemy, że wizerunkowo mogło to się źle odbić w mediach społecznościowych, w naszym elektoracie, ale uspokajam, po tym, co Sławomir wczoraj napisał, nie popieramy Rafała Trzaskowskiego. Posłowie PO już tutaj gromko ogłosili, że to poparcie nastąpiło. Studzimy ich emocje bardzo mocno.
Przewodniczący Mentzen został rozegrany przez, no szczególnie jak rozumiem, Sikorskiego, no ale za przyzwoleniem Donalda Tuska. I myślę, że powoli wyciąga z tego konsekwencje te jego kolejne wpisy na portalu X, no, pokazują, że widzi, co się stało. Co więcej, no, reakcja jego zwolenników, tych najbardziej, że tak się wyrażę, gorącym, jest no, po prostu miażdżąca.
Wszyscy mówili, że to niemożliwe, że już nie ma miejsca, aż w końcu powstała telewizja w Polsce, która odnosi sukcesy. Za chwilę o tym, jak zagraliśmy na nosie konkurencji.
I mamy dla Państwa i dla nas wspaniałą wiadomość. Wśród programów informacyjnych mamy trzecie miejsce i ciągle pniemy się w górę. Misja jest możliwa. Udziały w rynku telewizji informacyjnych z ostatnich badaniach pokazują, że ciężką pracą, dzięki także wsparciu od naszych widzów, wszystko staje się możliwe. Nasze serca rosną i apetyt także. Słupki w górę, mości panowie. To wygląda tak. W sobotę 24 maja nasza telewizja osiągnęła średnią widownię w liczbie ponad 125 tysięcy oglądających. To dało nam trzeci wynik wśród kanałów informacyjnych. W wartościach procentowych dało nam to bardzo dobry wynik, 2,37% udziału w rynku. Dziękujemy Państwu serdecznie za zaufanie. Jesteśmy najdynamiczniej rozwijającą się telewizją informacyjną w Polsce. Pokonujemy coraz częściej Neo Tvp w likwidacji i Polsat News, co pokazaliśmy. Docieramy do operatorów telewizji kablowych, którzy jeszcze nie mają w swojej ofercie telewizji wpolsce24 i do nas ich przekonujemy. Przekonujemy też reklamodawców, bo nasi widzowie są młodzi, aktywni i ciekawi świata. W Sopocie trwa ogólnopolska konferencja operatorów komunikacji elektronicznej, a tam nasz wysłannik, członek zarządu Fratrii, Michał Karnowski, który walczy o nas jak lew. O czym tam się rozmawia?
Ciekawe tematy, na przykład w jaki sposób badać dzisiaj widza telewizji. Już sama kanapa nie wystarcza, bada się go także poza domem. Jak to się zmienia, czy to połączyć z internetem? Sprzęt telewizyjny, czy na przykład nadawcy mogą współpracować jeszcze mocniej z producentami tego sprzętu. Wreszcie sztuczna inteligencja, wreszcie technologia tworzenia telewizji, która zmienia się na naszych oczach. My tę wiedzę tutaj w Sopocie też zasysamy i myślę, że Państwo wkrótce zobaczą efekty na ekranie.
W Warszawie nietypowa akcja. Agresywny mężczyzna, najprawdopodobniej imigrant, rzucał z balkonu przedmiotami, a następnie chciał popełnić samobójstwo. Oto jak szybko rozwiązał ten problem oddział specjalny policji.
Te ujęcia mogą Państwo zobaczyć tylko w telewizji w Polsce. Była tam nasza kamera. Sceny jak z filmu, amerykańskiego filmu akcji. Tymczasem prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump stracił cierpliwość do Putina. W opublikowanym dziś poście na jego platformie internetowej Truth Social rosyjskiego dyktatora nazwał szalonym.
Wszystko za sprawą kolejnego zmasowanego ataku dronów i pocisków rakietowych na ukraińskie miasta, wbrew zapewnieniom o chęci wejścia na ścieżkę pokoju. Putin znów zakpił ze świata.
Zawsze miałem bardzo dobre relacje z Władimirem Putinem z Rosji, ale coś mu się stało. On absolutnie oszalał.
W dalszej części posta prezydent Stanów Zjednoczonych mówił o bezsensownej śmierci cywilów i o sprawdzaniu się tezy, że Putin chce całej Ukrainy, nie tylko kawałka. Według prezydenta to doprowadzi do upadku Rosji. Warto przypomnieć, że według doniesień Donald Trump po rozmowie telefonicznej z prezydentem Rosji Władimirem Putinem 19 maja prywatnie miał powiedzieć europejskim przywódcom, że Putin wierzy, że wygra wojnę na Ukrainie i nie jest gotowy, aby ją zakończyć.
I jeszcze jedna informacja od Stanisława Jeglińskiego. Dzielnica Heliopolis we wschodnim Kairze w Egipcie świętuje 120. rocznicę powstania. Ta luksusowa dzielnica z początku XX wieku to świadectwo minionej epoki, kiedy to Kair był miastem wielu kultur.
Nazwana na cześć starożytnego egipskiego miasta Heliopolis, którego ruiny znaleziono w pobliskim Ain Shams, nowoczesne miasto Ogród zostało założone w 1905 roku przez Heliopolis Oasis Company, na której czele stał belgijski przemysłowiec Edouard Empain i Bogos Nubar, syn ówczesnego premiera Egiptu Nubara Paszy. Została zaprojektowana jako elitarna dzielnica dla bogatych, łącząc europejskie i orientalne wpływy architektoniczne. W ramach obchodów 120-lecia powstania tego wyjątkowego założenia miejskiego zorganizowano wystawę w historycznym pałacu sułtana Malaka, gdzie 28 artystów zaprezentowało 40 różnych dzieł sztuki dokumentujących dziedzictwo Heliopolis. W ramach tygodnia rocznicy Heliopolis odbyły się również wycieczki po zabytkach dzielnicy.
Dobrze, dobrze, uważaj, uważaj, jesteśmy na antenie. Tak nietypowo wiadomości sportowe przedstawi Mateusz Gadomski, tu bezpośrednio przy mnie w studiu.
Zaskoczenie.
Co tam przygotowałeś dla widzów Teleexpressu?
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj sport w Teleexpressie. Pierwszy raz chyba na żywo, prawda, Mirku?
Tak, tu się spotykamy.
Dlatego dzisiaj kilka propozycji. Oczywiście nie może zabraknąć tenisa, czyli Igi Świątek, bo dzisiaj Roland Garros
Rogal Garros?
czyli <laughs> tak, nie Roland Deski. Jak widzieliśmy, jak grałeś z Martą Kielczyk Parę dni temu w sporcie. Iga Świątek dzisiaj wygrała z Rebeką Sramkową 6-3, 6-3.
Wygrałem.
W drugim secie, co prawda, musiała gonić wynik, bo przegrywała. No ale poprawiła swój bilans na paryskich kortach ziemnych i uwaga, 36 wygranych, tylko dwie przegrane. 95% prawie wygranych Igi Świątek. No i trzeba powiedzieć, że Iga no, tu jest traktowana w Paryżu no, w ostatnich latach jak królowa. To jest symbol Roland Garros, no przecież 4 wygrane. Pierwszy raz jako 19-latka właśnie wygrała w Paryżu i wtedy się to wszystko zaczęło. Wtedy zaczęła wszystko wygrywać.
Pamiętam, bo jeszcze w poprzednim programie, który prowadziłem, śledziliśmy losy Igi Świątek, a więc widziałem, jak ona powoli robi tę wielką światową karierę.
I zdjęcia pewnie przy wieży Eiffla też można było zapamiętać. Drodzy Państwo, kolejna rzecz to, nie wiem, czy Mirku widziałeś, ale chyba żaden trener w historii jeszcze nie był tak witany. Gdzie? Oczywiście w Brazylii. Carlo Ancelotti, znakomity, jeden z najwybitniejszych trenerów na świecie.
No to zobaczmy.
Trener 65-letni Włoch, który zdobywał już tytuły z Juventusem, Milanem, Chelsea, Paris Saint-Germain, Bayernem Monachium, AC Milanem i ostatnio Realem Madryt. Po mistrzowskie tytuły sięgał we wszystkich 5 ligach, najsilniejszych ligach Europy. Pięciokrotnie triumfował w Lidze Mistrzów. No i oczywiście pewnie się domyślasz, która reprezentacja najwięcej razy w historii zdobyła Mistrzostwo Świata w piłce nożnej.
No pewnie właśnie ta, ale ja takie mam pytanie do ciebie. A dlaczego on nie może potrenować naszych? Co?
<laughs> Wiesz co?
Za drogi jest?
<laughs> No nie wiem, ale myślę, że chyba każdego, nie wiem, czy jego marzeniem by to było trenować naszych piłkarzy reprezentacji Polski. No na pewno marzeniem każdego trenera jest czy prowadzenie takich drużyn jak Real Madryt, czy też właśnie Brazylia. Brazylia może zdobyć 6. Mistrzostwo Świata. To tyle ode mnie dzisiaj w Teleexpressie sportowym.
Dziękuję bardzo. Bardzo fajnie się nam rozmawia tutaj bezpośrednio w studiu Mateusz Gadomski, a teraz Łucja Nalewajk i prognoza pogody.
W najbliższych dniach ciepło, ale możemy spodziewać się też opadów deszczu. Łucja Nalewajk, witam i zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Zaczniemy oczywiście od tego, co czeka nas najbliższej nocy. Na zachodzie chmur będzie mało, a na pozostałym obszarze Polski zachmurzenie duże z większymi przejaśnieniami. Na wschodzie i w centrum głównie początkowo wystąpią przelotne opady deszczu, a wieczorem możliwe są też zanikające burze. Miejscami wystąpią mgły, które będą ograniczały widzialność do 200 metrów. Temperatura minimalna od 5 do 11 stopni. Wiatr będzie słaby. Jutro w ciągu dnia zachmurzenie umiarkowane, okresami duże. Na północy, w centrum oraz na krańcach południowych miejscami słaby przelotny deszcz. Temperatura maksymalna od 19 do 22 stopni. Wiatr będzie słaby, na zachodzie i nad morzem umiarkowany. Dziękuję bardzo za uwagę. Kolejna prognoza pogody tuż po wiadomościach wpolsce24.
Proszę Państwa, etiuda o naszych mamach, którą pokazaliśmy w Teleexpressie. Jeszcze raz dzisiaj w wiadomościach, na które zaprasza Michał Adamczyk. Jego mamy też Państwo zobaczą. Teleexpress jutro o 16:50 poprowadzi Emilia Ziemnicka. Jak bardzo jest podobna do mamy, to też o 19:30. A do zobaczenia mówią Konrad Hryszkiewicz i Mirosław Rogalski. Pozdrawiam moją mamę Renatę. Dziękujemy za poświęcony czas i do zobaczenia.
Super!